Zamknij oczy, pozwól ciemności objąć swą duszę. Znajdziesz małą cząstkę światła. Nadaj temu kształt, teksturę, każdy detal, który potrafisz sobie wyobrazić. Gdy będziesz gotowy, skup moc swojej duszy w ręce. A wtedy coś stworzysz. Tak używa się przycisku nadpisania. Zakończę tym dzisiejszą lekcję. Stworzyłem tą linię czasu dla ciebie, abyś odkrywał swoją moc. Kiedy mnie nie będzie, możesz odrobić pracę domową.
Gdzie idziesz?
Muszę odwiedzić kilka miejsc z osobistych powodów. Alphys pomoże ci, kiedy będziesz czegoś potrzebował. Nie spiesz się. A co ważniejsze, baw się dobrze.
Musieliśmy się tylko zrozumieć. Wszystko jest teraz lepsze. W końcu jesteśmy szczęśliwi, co nie? Dlatego powinniśmy zrobić wszystko, co w naszej mocy, żeby uczynić XGastera dumnym. Dzięki niemu nie tkwimy dalej w piekle.
Wpis numer zero, linia czasu numer osiem. X-Event stworzył swoje pierwsze dzieło.
Witamy, Mettaton. Jestem twoim stwórcą.
Witaj. Czuję się dziwnie.
Ta, sorry za twoje ciało. Jeszcze nie umiem tworzyć rąk i nóg. Alphys mi pomaga, więc będziesz gotowy za kilka godzin. Ehe, nie gryź kabli. Posłuchaj mnie teraz bardzo uważnie. XGaster wiele od nas oczekuje. Zróbmy na nim dobre pierwsze wrażenie, okej? Pokażemy mu, że nasze dzieła mogą być idealne, jak... Nie jedz mojego wisiorka! Roboty nie powinny być głodne!
Mettaton?
Tak, użyłem trochę kompilacji danych. Lubi tańczyć i je cały czas. O, i jego miecz może przeciąć wszystko.
Broń? Dlaczego?
Bo jest moim przyjacielem i strażnikiem.
Czemu potrzebujesz strażnika?
Ja... nie wiem. Pomyślałem, że to by było fajne.
Nieźle, jak na początek. Teraz go zniszcz.
Co? Co? Ale powiedziałeś, że...
Toleruję twoją głupotę. Ta kreacja jest ohydna. To ja mam władzę. To ja decyduję, co jest przydatne, a co nie. Kiedyś będziesz mógł zachować swoje dzieła, kiedy ukończysz trening.
Nie rozumiem, co zrobiłem źle.
Pospiesz się. Mamy jeszcze dużo do zrobienia. Jeśli ty nie potrafisz, ja to zrobię.
Nie, czekaj! Daj mu drugą szansę, proszę! Czemu to zawsze musi się tak kończyć?
Lekcja numer dwa. Postęp wymaga poświęceń.
Przestań! Czemu bagatelizujesz mój trud? Czego jeszcze ode mnie chcesz? Mam tego dość! Mam dość ciebie!
Prze- przepraszam, nie miał cię atakować.
Od dzisiaj twój trening będzie intensywniejszy. Asystentko, posprzątaj ten bałagan.
Będziesz tylko problemem.
Wpis numer jeden. Linia czasu numer osiem. X-Event próbował mi się przeciwstawić. Wygląda na to, że byłem zbyt pewny siebie, myśląc, że mam go pod kontrolą. Nawet jeśli fakt, iż eksperyment może używać własnej kreatywności, jest bardzo interesujący. Takie what the fuck, Mettaton?